Siemanko!
Siemanko!
Ja jestem Mateusz, a tu?
Ja jestem Szmyta.
Tak jest. I witam was na kanale Mateusz testuje i tak jak wam obiecałem, jest ze mną gość specjalny.
Specjalny.
Tak jest. I dzisiaj nagrywamy test czego?
Energola.
I jeszcze drugi będzie test czego?
Piwa.
Tak jest. Jakiego mamy energetyka?
NGINE.
Tak jest, NGINE. Uwaga, 3, 2, 1. Tu, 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 bang.
To
Tak się prezentuje puszeczka. Co tu mamy <clears throat> napisane? Gazowany napój energetyzujący.
dodający z dodatków witamin, kofeina.
Tak jest. Fuel for action. Coś takiego. Oryginal. Dobra, jakie mamy tutaj składniki?
Woda, sok jabłkowy zagęszczonego soku jabłkowego, cukier, dwutlenek węgla, kwas, kwas cytrynowy, tauryna, aromat, kofeina, substancje słodzące, już mówię, acesulfam K, aspartam, barwnik E150, D, witaminy, niacyna, witamina B6 i B12.
Tak jest, czyli ten energetyk nie dość, że ma kofeinę, to ma jeszcze wita.
Witaminy.
Dobra, sprawdźmy całą tutaj tabelę wartość odżywcza. Dobra, w 100 ml oczywiście. Wartość energetyczna, ile mamy tu kalorii?
22.
Tak jest. Tłuszcz gram.
0 gramów.
W tym kwasy tłuszczowe nasycone.
0 gramów.
Węglowodany.
5,2 grama.
Cukry.
4,9 grama.
Białko.
0 grama.
Sól.
0 grama.
Niacyna.
8,0 mg, czyli 50%.
Witamina B6
0,7 mg, też 50%.
i witamina B12.
1,25 mg w 50%.
Tak jest. Dzienne referencyjne wartości spożywcza witamin, składników mineralnych dla osoby.
Dorosłej.
Tak jest. Czyli co? Otwieramy.
Mamy
Sykło. Za pierwszym. No to co? Zapaszek. No, klasyk.
syk.
A smak? No, klasyczny.
Klasycznie.
Nie jest taki smakowy, tylko to jest zwykły
Klasyk.
klasycz.
Klasyczny.
NR.
Gdzie tych?
Mhm. No, zwykły klasyk.
Wow.
<laughs> Co to zrobiło?
Wow. Strzeliło!
Czym strzelamy kapsla?
Kapslami.
Już tego kapsla tutaj nie.
Nie ma.
No to hop.
Hop.
Siup.
Siup.
I pamiętajcie, takie napoje energetyczne są przeznaczone dla
dorosłych.
A takie napoje jak piwo, wódka, whisky dla kogo?
Też dla dorosłych.
Tak jest.
No.
Fajki dla kogo?
Też dla dorosłych oczywiście.
Czyli młodzi nie powinni Ani
tego pić. dzieci.
Tak. I palić.
I dokładnie tak.
I pić alkoholu.
Dokładnie.
A zerówka jest od 18.
15.
Ale niektórzy w wieku 15 już piją zerówki. Dobry, tylko nie jest schłodzony. Bo schłodzony smakuje Tak.
lepiej.
A tam w tamtym miejscu chłodzą się nam co?
Piwa.
Tak jest. A w czym najlepiej schłodzić piwo?
W wodzie.
A jak się jest w domu?
W lodówce.
Tak. Jak się jest gdzieś w plenerze nad jeziorkiem, to oczywiście można wrzucić piwo do siatki i tą siatkę wrzucić do
jeziora.
Tak. Okej, moi drodzy. To by było na tyle z testu tego energetyka. I pierwsze co? Smak oceniam na 8, bo jest ciepły. Zapach oceniam no na 9, bo jest dobry zapach. Tu?
No ja oceniam smak 6, bo mógłby być schłodzony.
Dobra.
Ale zapach?
Zapach, no.
9.
9, dobra. Także co, moi drodzy, żeby zostać dłużej na kanale jakim?
Na YouTubie?
Tak. Dokładnie jak się nazywa kanał?
Mateusz testuje.
Tak. Żeby zostać dłużej na kanale Mateusz testuje, to trzeba spełnić pewne warunki. Zostawić
łapkę w górę, nabijać wyświetlenia, subskrypcję z dzwoneczkiem i miły komentarz.
Tak, bo złe komentarze są Tak jest.
usuwane.
Także co, trzymajcie się i do zobaczenia w drugim teście. Na razie i cześć.
Cześć.